Awatar zrobiony przez sztuczną inteligencję wcale nie musi tak wyglądać. Może wyglądać tak. Wygląda jak ja, mówi jak ja i się nie myli. Może też mówić pięknie po włosku. Ciao, ora il mio avatar è nella soleggiata Roma. Albo chińsku. 现在我在上海. Może też mówić dwa razy szybciej. Mimo że mówię bardzo szybko, mam perfekcyjną dykcję i doskonale mnie rozumiesz, prawda? Pewnie zastanawiasz się, jak zrobić taki awatar. Już ci mówię. Mnie to zajęło jakieś niecałe 30 minut i z moją instrukcją bez problemu zrobisz też taki awatar dla siebie. Po pierwsze, nagraj kilkuminutowy film, w którym mówisz do kamery w telefonie. Dłuższy też jest ok. Ja użyłem aplikacji z prompterem, żeby czytać tekst podczas nagrania. Po drugie, sklonuj głos w Eleven Labs. Użyłem klonowania głosu Pro. Potrzebuje on minimum 10 minut mówienia do mikrofonu. Jeśli nie potrzebujesz tak wysokiego podobieństwa, zwykły klon wystarczy z próbką 30 sekund. Możesz też wybrać jeden z gotowych, profesjonalnych głosów. Są ich tysiące. Mając klon, wrzucasz dowolny tekst w niemal dowolnym języku i po kilku sekundach masz nagranie, które brzmi jak ty. Polecam model Eleven Labs 2.5 Flash. Jest tańszy, jest świetnej jakości i szybko generuje nagrania. Ostatni krok: połącz oryginalne wideo i wygenerowane audio w Sync.so. Po kilku minutach masz gotowy film z dowolną treścią w dowolnym języku. Używanie narzędzi AI nigdy nie było jeszcze tak proste. Nie musisz umieć programować ani mieć wybitnej wiedzy technicznej. Ogranicza cię tylko wyobraźnia. Dzięki AI naprawdę możesz teraz zrobić wszystko. Chcesz nauczyć się tego i mocniejszych trików? Kliknij link poniżej albo w moim bio. Jeśli link się nie wyświetla, wejdź w mój profil i kliknij link w bio. Wypełnij krótką ankietę, a dopasujemy naukę AI do ciebie.